Wrocławskie Jatki. Więziennik. Strażacy pożarki. Śpioch. Wroclowek. Życzliwek. Leszko. Wodziarz. Niepełnosprawni. Franek. Syzyfki. Kominiarz Florianek. Śmieciarz Recyklinek. Suwerenek. Tancerka i śpiewak. Bibliofil. Teatr lalek. Fontanna ze skrzatami. Skrzaty. Krasnale. Hej, tu Paula. Dziś opowiem Wam o wrocławskich krasnalach, jatkach i Teatrze Lalek. Stare Jatki we Wrocławiu to historyczna nazwa wrocławskiej uliczki na Starym Mieście, łącząca ulicę Odrzańską z ulicą Kiełbaśniczą. Ulica Malarska jeden dwadzieścia cztery i Jatki są wpisane do rejestru zabytków województwa dolnośląskiego. Jatki utworzone zostały na cześć zwierząt hodowlanych. Pomniki powstały z inicjatywy prezesa Okręgu Plastyków, artystów Piotra Wieczorka. Gęś, koza, świnia i prosie postawiono jako pierwsze w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Potem sukcesywnie dodano kolejne: królika, koguta i kaczkę. Pożarki. Przy ulicy, przy ulicy Świętego Mikołaja.
Krasnal Śpioch śpi oparty o budkę dla krasnali na ulicy Świętego Mikołaja jeden, tuż przy pożarkach. Życzliwek trzyma słonecznik. Krasnal z serduszkiem to Wroclowek. Koło niego można kupić pamiątki w budynku Jasia i Małgosi oraz je znaleźć. Warto to zrobić, ponieważ z nimi wiąże się wspaniała legenda, którą przy zwiedzaniu może opowiedzieć nam przewodnik. Leszko z, Wr- z Wrocławca trzyma gitarę. Na pompie do wody siedzi wodziarz. Przy ratuszu stoją krasnoludki, który jeden jest głuchy, drugi niewidomy, a trzeci je- jeździ na wózku inwalidzkim. Krasnal Franek trzyma kielich. Jest piwoszem. Ogromną kulę na ulicy Świdnickiej jeden pchają syzyfki.
Krasnal kominiarz na ulicy Świdnickiej osiemnaście to Florianek. Krasnal śmieciarz to Recyklinek. Suwerenek stoi w rynku pod numerem trzy. Krasnal przy bibliotece to Bibliofil. Przy operze stoi Tancerka i Śpiewak. Wrocławski Teatr Lalek przy Placu Teatralnym cztery we Wrocławiu, budynek dawnej Resursy Kupickiej, wzniesiony w stylu neobarokowym według projektu Bulmera w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty drugi do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty czwarty rok. Rozbudowany według projektu Alberta Graua w latach tysiąc dziewięćset piąty do tysiąc dziewięćset dziewiąty. Po wschodniej stronie budynku rozległy się taras łączy go z promenadą miejską w kierunku dzisiejszego Parku Kopernika i fosy oraz bastionu sakwowego położonego na wzgórzu zwanym dzisiaj Wzgórzem Partyzantów. Przed teatrem znajduje się fontanna z krasnalami, których twórcą jest Paweł Pawlak. Jeśli podobał Ci się film, to zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. To pa!